Luis Frasco. Bywa. Rafał Rajewicz. Luis Frasco. Luis Frasco. Daniel Marek i dwa. Kolejne punkty dla gospodarzy. Punkty dla Kolejne punkty. Luis Frasco.
Yeah, I'm like a beast. Yeah, yeah, I'm like a beast. D J drop the record, I'ma start a stampede. He dropped the record, I start a stampede. Yeah, boy, I push it out. Yeah, boy, I push it out. Fire on my body like a merry-go-round. Run to the back, I make it go round. Yeah, like me.
Michael Delon.
Zmiana profesji.
Trzy.
Dobrze wiedzieć.
Michael Delon, kolejne punkty. Trzy punkty dla gospodarzy.
Gdzie obrona? Gdzie obrona?
Nie. Córka.
Trzy punkty dla podopiecznych trenera Dariusza.
No.
Dwa punkty. Czwarta wygrana w sezonie Siarki Tarnobrzeg. Serdeczne gratulacje. Panie trenerze, krótka ocena meczu, na pewno ciężki mecz dla Was, no niestety przegrany po dramatycznej końcówce.
No tak, tak. No. Mecz może nie był na najwyższym poziomie, ale był zacięty, w związku z tym jako koszykówka interesujący. Byliśmy dzisiaj trochę wolniejsi niż to zazwykle, zwykle bywa. Trochę mieliśmy problemy z treningiem i na pewno podróż nałożyła się na to, także nie potrafiliśmy kontrolować gry tak jak to powinniśmy. To, co wypracowaliśmy przez półtorej kwarty, oddaliśmy w minutę. Eee, już nie będę mówił o jakichś koncentracjach, bo to są bzdury, zawodnik ma być skoncentrowany i koniec. Eee, koszykówka to wygrywa się koszykówkę rzutami spod kosza i, i osobistymi. Mi te osobiste chyba dzisiaj nie, nie były na najwyższym poziomie, szczególnie w końcówce meczu. Przeciwnicy trafiali osobiste, my niestety nie. Ostatnia akcja, no Widuszko, gdyby miał troszkę więcej cwaniactwa, na pewno by albo wymusił faul, albo zdobył kosza. No, oddał rzut taki, który dosyć w prosty sposób jest zablokować. Gratuluję gospodarzom. Ostatnia kolejka, jedziemy w gorszych nastrojach, ale myślę, że do końca ligi zostało sześć meczy, że jakoś przetrwamy. Dziękuję.
To do zawodnika jeszcze, jak można tak z, z, pan, z pana perspektywy, jak pan ocenia dzisiejszy mecz? Jakie były dobre strony gry Kotwicy, słabsze?
Trochę źle zaczęliśmy. Pierwsza kwarta, nie, taki, nie była taka obrona, jak, jak trener wymagał od nas. Dopiero lepiej pograliśmy w drugiej kwarcie. Kontrolowaliśmy już powoli przebieg meczu. Punktowaliśmy przeciwników i tak jak trener powiedział, w jednej chwili straciliśmy całą przewagę, którą wypracowaliśmy ciężką pracą. No a końcówka, trochę nie mamy szczęścia do tych końcówek i po raz kolejny udowadniamy, że brakuje nam szczęścia.
To jeszcze pytanko do pana trenera, jak można. No dzisiaj chyba zdaje się, że na jakiś czas wypadł panu kolejny zawodnik ze składu. Jak pan może opisać sytuację zdrowotną w swoim stole? Kiedy ci, kiedy Scott, kiedy powracają ci zawodnicy kontuzjowani? Jak pan rozwiąże tą rotację?
Nie wiem, co jest, nie wiem, co z Wołoszynem dzisiaj się stało, ale wydaje mi się, że będzie to coś nieprzyjemnego. Bardzo trudno. Mam nadzieję, że Djuric w przyszłym tygodniu wróci do treningu normalnego, może pomoże w grze. Czekamy na Zabłockiego, a tam było pęknięcie kości, w związku z tym to są takie kontuzje, które... Natomiast no, mieli, mieli przerwę ci zawodnicy i liczenie, że oni wrócą do wysokiej dyspozycji szybko, nie, nie tego. Jeśli chodzi o Scotta, ta sama kontuzja co Djurica, pachwina. No bardzo dużo tego się nałożyło, aż, aż dziwnie. No szczególnie pod koszami mamy duże, duże problemy. Daryl Harris praktycznie sam ciągnie. Gramy trójkami na pozycjach cztery i no, jeśli nie ma fauli Harrisa, to jakoś jesteśmy w stanie przetrwać walkę pod tablicami. Jeśli, jeśli trzeba go zmieniać, zresztą to było widać, kiedy byłem zmuszony dać odpocząć po czwartym faulu. Momentalnie traciliśmy grunt pod nogami, przegrywaliśmy spotkanie, także tu jest niewątpliwie minus. No, zobaczymy, może damy szansę jeszcze juniorowi Złotemu szansę, ale no nie ma doświadczenia, także trudno oczekiwać, że od razu zaskoczy. Nic, będziemy kombinować coś, ale nie będzie to łatwe, to na pewno.
To jeszcze ode mnie ostatnie pytanko. Jeżeli chodzi o taktykę na dzisiejszy mecz, dzisiaj widać było gołym okiem, że akcje pańskiej drużyny to w zasadzie gra jeden na jeden i głównie amerykańskich zawodników. Czy taki, taki pan preferuje styl gry? No nie ma jakichś wielu podań w akcjach, jakichś zasłon, długich akcji, tylko po prostu, no, jak to się mówi, na, na żywioł idą zawodnicy i głównie albo jest pod faul, albo po prostu rzut spod kosza. Czy to było zalecenie, czy oni w jakiś sposób sami sobie to ustalają?
To wychodzi z predyspozycji tych graczy, w związku z tym, że nie mamy ciężkich, ciężkich, dobrze zasłaniających graczy, a wiadomo, że zasłony, stagery, diamonty i tak dalej biegają, biega się, tam potrzeba trochę ciała, żeby zasłona stwarzała sytuację, w związku z tym trzymanie się uparcie czegoś, co nam nie przynosi korzyści, no, Nie, nie byłoby najmądrzejsze, w związku z tym nie mamy też graczy, którzy uwielbiają dłuższe akcje, ze zdolnościami do gry taktycznej. W związku z tym tak ułożona jest taktyka, żeby im nie mącić za bardzo w głowie, a żeby grali to, co swoje umiejętności maksymalnie wykorzystywali. Często się to udaje, czasami nie, ale, ale gdzieś no tak, takie są założenia.
Dobrze, dziękuję.
Dziękujemy uprzejmie. No i Erik, dla Ciebie także piękne zakończenie kariery, szczególnie tutaj w Tarnobrzegu.
No, również cieszę się z tego zwycięstwa. Rzeczywiście czekaliśmy na ten, na ten mecz wygrany dosyć długo. No ale się doczekaliśmy, to jest najważniejsze. Mnie, chciałbym przede wszystkim chłopakom też podziękować za to, że mimo że jesteśmy w tabeli w trudnej sytuacji, pokazali, że potrafią grać do końca, pokazali charakter. Nawet te ostatnie akcje może nie były naj, najładniejsze, ale to były mecze, to były akcje walki, które wygraliśmy, prawda? Było parę takich momentów, gdzie jak to przez całą ligę w naszym, w naszym zespole jest, że gramy bardzo nierówno, potrafimy wygrywać dziesięć punktów, za dwie minuty przegrywamy albo jest remis, później znowu przegrywamy osiem punktów, odrabiamy i, i, i no jest to problem z naszym zespołem, ale to jest problem wynikający również z tego, że mamy ten skład na górze tych zawodników co chwileczkę w rotacji. Ja nie mam w tej chwili trzech, żeby było tak na początku, że, że trzech można wybierać. Jak Bartek jest kontuzjowany, to za chwileczkę Pring, jak nie Pring, to znowu ktoś inny i no i są to problemy z tą stabilizacją. Ale cieszę się, że chłopaki podjęli rękawice, przede wszystkim widać, że się bili, bo wygraliśmy zdecydowanie tablicę z zespołem kołobrzeskim. Popełniliśmy zdecydowanie więcej przewinień, czyli to jest nie tylko ocena tego, że jest to zespół, który słabo kryje, ale zespół, który kryje na, na pograniczu faulu. Szkoda tylko, że przegraliśmy zbyt dużo gier jeden na jeden, które otwierały drogę do kosza, z tego Kotwica zdobywała więcej punktów osobistych, no ale, ale trudno. Najważniejszy jest sukces i cieszę się, że, że, że w tej końcówce ligi pokazujemy mieszkańcom i kibicom Tarnobrzega, że, że warto na tą halę przychodzić i przy takiej licznej publiczności można troszeczkę dobrej koszykówki zdobyć.
Do końca tam Traskot faulował, czy to było z góry założone, czy to po prostu on no, sam chciał przerwać tą akcję, żeby rzutu wolnego?
Tak, takie były założenia. Zastanawialiśmy się na tym czasie, który wziął trener Szczubiał, jak tą końcówkę rozegrać, bo czasu wiadomo, że sił brakuje i można popełnić błąd przy dobrej obronie i wtedy jak się trafi, zrobi się faul w ostatnich sekundach, to później nie ma czasu nadrobić.
Już tam czasu nie, nie miałeś.
Takie było założenie, miał faulować po to, żeby, żeby mieć jeszcze akcję i wtedy kto, kto tą akcję w końcówce rozegra, no to ten mecz wygra. Wyszło na, na to, że zrobiliśmy to lepiej.
To jeszcze drugie pytanko. No wiadomo, Erik kończy karierę, ostatni jego mecz, a czy to są ostatnie zmiany w składzie Siarki? Bo tu różne takie się chciałem zweryfikować. Czy po prostu ten skład, który był dzisiaj w meczu, zostaje na całe play-outy? Czy jakiś zawodnik w kwietniu odchodzi z drużyny?
To są sprawy wszystko na bieżące, które wynikają z jakichś tam sytuacji kadrowych, czy, czy, czy no różnych sytuacji. Ja w tej chwili wiem, że Eryk, Eryka pożegnaliśmy.
Mhm.
Yy, mam nadzieję, że będę z tym składem pracował do, do, do samego końca, a co się jeszcze wydarzy, to sytuacje są w życiu bardzo nieobliczalne i, i, i czasami są wręcz nieprzewidywalne.
To do Erika pytanie jeszcze, jak można. Eric, how do you feel after your last game in Tarnobrzeg?
Czułem dobrze, była trudna decyzja od mojej strony, albo mam duży respekt dla, dla ten miasto i nasza organizacja kolektywnie. Nasz sport dyrektor Bogdan Jarek, Zbigniew Pyszniak i Machański i, i też on, on mojej lewej strony Bogdan Formula. Było bardzo dobra pomoc dla mojej pierwszy raz za asystent trener um, i, i, i gracza. Albo uh, graliśmy dzisiaj i trzy miesiące czekaliśmy, za, za musimy uh, grać dobrze. Albo dzisiaj uh, całej drużyny uh, patrz dumnie, od dumnia, od serca i, i to jest koszykówka. Uh, i, to jest prawda.
Uh, did you think about your future? Uh, what will you do in future, in next season?
Ja, ja rozmawiałem z, z Bogdan Jarek, ja powiedziałem, uh, może ja spróbuję uh, prawo jazdy z, z tir. I, uh, <laughs> może być. Uh, może, może ja czynię trener, bo jest bardzo ważne, ja um, wiesz, jedno rok przerwa i zobaczymy, uh, jak będzie za, za moje future.
Mhm. Okay, thanks.
Yeah.
Nie mam pytań więcej.
Ja może chciałbym przy tej okazji, przy tych pytaniach pana dodać, że podziękować Erykowi za ten okres współpracy, nie tylko jako, jako zawodnikowi, który nam tutaj dużo pomógł, przede wszystkim swoim doświadczeniem i trzeźwym spojrzeniem na to, co się na boisku dzieje, ale przede wszystkim przez tą pracę trzymiesięczną z nim widać, że, że ma inklinację do tego, żeby pracować w trenerce, ma to podejście do, do pracy z młodymi graczami przede wszystkim i myślę, że, a z tego co wiem, myśli o pracy trenerskiej i, i myślę, że to będzie dla niego dobra droga i, i chciałbym mu życzyć przy okazji sukcesów nie mniejszych niż osiągał w karierze swojej sportowej.
Tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.